Ludzie, te świnki na serio są dziesięć na dziesięć, zobaczcie. Patrzcie, jakie słodkie. Aż może napiszę serduszka. Trzy. Jak chcecie, to możecie też pisać komentarze i wtedy przed wszystkimi komentarzami będę dać serduszka, wiesz? Widzicie? Na razie nie mam dużo widzów, bo widzów mam sto.
Po sześciu latach wspólnych serii śmiechu i historii.
Tylko. Okej. Ale mam ogólnie najpopularniej mam jakąś bitkę widza. Pozdrawiam, kto to jest. Ale mm, to najnowszy filmik.
Teraz sobie poszukamy filmu, który jest najpopularniejszy naszego.
Ja nie wiem, jak to będzie słychać na tym filmie, więc jego nie puszczam. Jak będzie dobre, to może nagram potem. Możecie mi powiedzieć. Shorts. Ja muszę nagrać sobie jakiś filmik. Na shorts. Ej, najnowsze, najpopularniejsze, najstarsze. To same. A wideo? Najnowsze, najpopularniejsze i najstarsze. Na serio ten film, który ja uznam za najmniej popularny, jest najpopularniejszy? Eee!